Dobry wieczór, dzień dobry, witajcie, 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 jestem z wami, idę do was. Słuchajcie, witam was, moi drodzy, moi widzowie, moi stali, moi nowi widzowie, wszystkich was witam, jest już nas ho, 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 a może jeszcze więcej, dużo, dużo nas. Słuchajcie, dzisiaj zacznę nowy obraz i w końcu wracam do malowania i tego malowania będzie dużo, ale obiecywałem, że będzie olej i będzie niebawem olej, natomiast dzisiaj jeszcze wróciłem do akryli, dlatego że skończyłem tutaj opowiadać wam o tych podstawach, o tych podstawowych kolorach, które będę używał do malowania farbami akrylowymi. Omówiłem o barwach podstawowych ostatnio, o tych barwach pochodnych. Co prawda dzisiaj nie przygotowałem, powiem o tych barwach pochodnych, o łamanych. Zrobię specjalne nagranie, natomiast dzisiaj chcę, żeby tu mi zaraz ostrość mi pewnie tam ucieka, biega po tym kanale, biega po tym kadrze, przepraszam. Nie przedstawiłem się, to jestem ja, Adam Razik, jesteście na moim kanale Malowaniu Krok po Kroku, malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu, jak powiedziałem. Chodzi za mną taki temat i dlatego myślałem sobie, że w tym moim cyklu takim abstrakcyjnych obrazów, które teraz będę, których wysyłam dużo do Kanady, chcę po prostu pokazać Wam też taki temat jeszcze szybciutko, dlatego format 50 na 70 cm i białe podobrazie gotowe. Dla tych, którzy bawełniane z tyłu płótno, tak wygląda. Kliny już bite, przypominałem, kliny wbijamy delikatnie tam po jednym tym, żeby płótno było dosyć napięte. One później są, niektórzy w ogóle nie używają tych klinów, ale one są później dobre potrzebne do tego. Jeszcze spojrzę na kadr, czy tam coś nie uciekło w kadrze i już zaczynam. Chodzi po mnie, chodzi taki temat mi po głowie, taki temat, który delikatnie go przechylę jeszcze w tę stronę, bo się przekręcił. Chodzi mi taki po głowie temat, taka, wiecie, nieraz to kiedyś tam wam opowiadałem o tym, że nieraz gdzieś tam coś i to na, może jakiś kształt gdzieś w głowie powstał, czy jakiś układ barw, jakieś zestawienie barwne, które gdzieś tam <laughs> chodzi i czeka na realizację. I teraz pokażę wam, jak to zrobić, żeby tą wizję taką z wyobraźni przełożyć na ten. Także to będzie obraz jeszcze abstrakcyjny wszystkich tych, którzy czekają na tematy tego rodzaju jak portret, pejzaż, inne takie, które już wam od wielu, od różnego czasu obiecuję, to będzie na pewno, ale dzisiaj tak troszeczkę wracam do tego mojego malowania i opowiadania o kolorach. Dlatego pierwsza zasada. Biorę czarną farbę, której ja używam, a niektórzy nie używają, i łamię ją. I to pierwsza zasada w malowaniu obrazów. Dlatego chcę taki obraz abstrakcyjny malować, dlatego żeby was zachęcić do malowania i nie wszystkich, którzy chcą tylko po to, żeby malować obrazy Obrazy, no, realistyczne, dlatego tego rodzaju obraz chcę namalować. O co mi chodzi? Tutaj będą takie kształty dosyć regularne. Zawsze takie od dzieciństwa, od młodych lat chodzą takie układy moich takich owali, które gdzieś tam się porozumiewają, że tak powiem, razem z tymi kształtami sąsiednimi. Coś zbliżonego, już miałem tu parę takich obrazów na kanale związanych tam, znaczy takich winogron czy coś podobnego. To będzie coś takiego, taki układ, taka bardzo fajna zabawa kolorystyczna. Zaraz Wam wszystko wytłumaczę. W moim obrazie, jak widzicie, używam do tego, w każdym obrazie u mnie zaobserwujecie, używam do malowania, używam, rozrysowując układ obrazu, czy tam kompozycję, zawsze używam farby, nie używam ołówka i tego Wam też nie polecam, nie radzę. Też od razu wszyscy, którzy oglądają mnie już dłużej i częściej, to wiedzą, że obraz powstaje całościowo. Nie maluję jakiegoś fragmentu, dopieszczam go i później przesuwam się na kolejny fragment obrazu. Nie, takich rzeczy się nie uczcie, nie róbcie. Znaczy, może niektórzy z Was zetknęli się z różnymi twórcami na kanale na YouTube, którzy w ten sposób malują, bądź też już sami jesteście, że tak powiem, w ten sposób robicie. Pierwszą zasadą, o którą chciałem powiedzieć, to jest ta, że nigdy nie malujemy farbą prosto z tuby. Zawsze ją, chociaż odrobinę, ale łamiemy innym kolorem. Także nie używam czerni, tylko i wyłącznie czerni, czyli czystej czerni, tylko zawsze ją tam złamię delikatnie, w tym przypadku łamię ją tym ultramaryną i w tej tonacji taki ciemny kolor tu gdzieś na tym obrazie zaznaczam. Nie używam też tego rodzaju formacie. Jak wiecie, używam takich pędzelków konturowych różnej grubości, szerokości, natomiast nie używam ich przy tego rodzaju formacie, no bo format jest na tyle duży, że warto by było właśnie użyć większego pędzelka, dlatego taką, to są pędzle syntetyczne firmy Renesans. Akurat tutaj jest dwunastka, taki płaski dwunastka pędzelek i taki, o, teraz na przykład już planuję sobie kolor i nakładam kolor. Oczywiście kolor kładę też, jeżeli pędzel, no po orędziu mam tak, zaraz Wam powiem o farbach, które zacząłem używać i których do tego obrazu będę używał i będę mówił o pędzlach, będę mówił o wszystkim tym, od czego zaczynając malowanie o czym musicie pamiętać. Na pewno przygotuję sobie paletę, chcę spróbować, w następnych nagraniach będę to robił i będę starał się pokazywać Wam jeszcze inne sposoby na to. Dziś teraz właśnie rozmawiałem z podpatrzonych taki temat palety, której używa na przykład profesor Sacharow, tam Igor Sacharow na swoim kanale i to jest bardzo dobry pomysł i tego też chcę spróbować, szczególnie przygotuję to na malowanie obrazu techniką olejną, ale akrylem też będę takie rzeczy robił, ale o tym będę mówił już przy okazji tego, jak tego będę używał. Chodzi mi o paletę zrobioną z podobrazia takiego małego, na takim małym podobraziu 30 na 40 cm. Będę nakładał farbę i na tym to jest fajne, że po pierwsze jest kolor, taki sam kolor jak tła mojego podobrazia, natomiast też chodzi o to, żeby używać też jest ta sama, szczególnie kiedy będę używał szpachelki, to czy pędzla, no to znaczy pędzla też, ale to też jest ważne, żeby na przykład mieć tę samą fakturę i tę samą płaszczyznę do mieszania tych farb jak na podobraziu, także i ta sama miękkość tego i tak samo można ją kształtować i tak samo poddaje działaniu pędzla, działaniu pędzla, no temu, że się pędzel... Słuchajcie, dobra, nie będę już teraz mówił o czymś, czego nie robię, natomiast zwróćcie uwagę, że ja teraz sobie na obrazie powstaję. Nie maluję obrazu w taki sposób, że tak jak mówiłem, skupiam się na jakimś jednym jego fragmencie, natomiast staram się malować w ten sposób, żeby to było malowanie całościowe. I teraz robię to właśnie w ten sposób, że nakładam farby, nakładam kolor na całą powierzchnię obrazu. I teraz chcę się tutaj w tym odnaleźć. Tu w niektórych miejscach będę używał tylko prawie że rozwodnionej farby. I na tę pierwsze malowanie i pierwsze zetknięcie z podłożem może właśnie w ten sposób być, bo nawet jeżeli mi tam coś zacieknie, to jeszcze zawsze będę mógł do tego wrócić i poprawić. Taka kompozycja mi w sumie takim układem, jak często u mnie, chcę tutaj, żeby tutaj na tym obrazie powstanie, natomiast chcę też kolorystycznie, żeby to był taki, o, teraz właśnie używam czerwieni i zaraz powiem o farbach, które używałem, żeby to się stało już zadość temu, że o, i teraz będzie kolor, który tutaj od razu się na tym obrazie pięknie tutaj zadomowi. Jeszcze kontrastowe tu zestawienia z tą zielenią, która już tutaj gdzieś się pojawiła i tu cały ten, no troszeczkę tu pobrudziłem, ale to nie szkodzi.
Zawsze pamiętajcie o tym, żeby ta pierwsza zasada tego malowania, żeby kolor był zawsze, ten kolor, żeby był troszeczkę gdzieś tam złamany, nie był czystym kolorem prosto z tuby. Nawet jeżeli to ma być czerwień, taka czysta czerwień żywa, żeby to było jakiś tam by ładnie kontrastowało ładnie z tym, co tutaj na tym obrazie się dzieje, to właśnie żeby ta czerwień była w tym przypadku jakoś tam troszeczkę złamana, delikatnie gdzieś tam, żeby to nie było prosto z tuby malowane. Zawsze ten prosto z tuby kolor jest bardziej surowy, jest taki mało przystępny, dlatego warto jest to zrobić. Teraz słuchajcie, troszeczkę tak nieuporządkowanie, dawno nie malowałem tak na żywca, dlatego tutaj wracam od razu, chcę czarną farbę i ciemny pędzel wrócić do tej czerni. Mieszać go z tą ultramaryną, troszeczkę karminu. Używam podstawowych kolorów. Zaraz powiem, ten taki zestaw, o którym mówiłem, troszeczkę taki poszerzony zestaw kolorów, czyli czerwień, dwa rodzaje, szkarłat i karmin, czyli w tym moim nazewnictwie to będzie, no, to będzie szkarłat, czyli kolor cynobrowy, taki numer 8. Karmin, tu mam karmin gdzieś pod nogą, to akurat mam magentę, którą, gdzie ten karmin jest, który to jest numer? Karmin numer 11, żółta cytrynowa numer 4 i żółta ciemna numer 6, niebieski, błękit kobaltowy, przepraszam, ultramaryna, błękit kobaltowy numer 40. Oczywiście wszystko mówię o farbach firmy Renesans, o tym wiecie, że maluję teraz tylko farbami firmy polskiej, firmy Renesans. I ultramarynka, gdzie ja to odłożyłem, jest ultramaryna numer 21, ultramaryna. I na razie tym. I zieleń, mam jeszcze zieleń chromową, którą jeszcze nie użyłem. I zieleń ftalo numer 16 i zieleń chromowa to jest numer 17. I tych farb używam w tym obrazie. Gdzieś tam jeszcze się, zaraz powiem Wam o tym, będzie też troszeczkę to nawet pójdę w szarość, troszeczkę do tego bieli, do tej czerni, plus ultramaryna i plus ten. Od następnego odcinka już postaram się pokazywać Wam. O, i tutaj chcę znowu przejść z tym, tu ma właśnie być ten taki kontrastowy kolor. I ta szarość tą Jeszcze nie wiem, czy to jest dobre. Ten pędzel jest trochę za cienki. Już biorę coś szerszego. Nawet nie bać się, można wziąć jakiś szerszy pędzel, taki nawet wielkości, to jest ten koci język numer 24. No i takim pędzlem teraz spróbuję tą szarość taką ciepłą zrobić, troszeczkę błękitu, tego nie błękitu, tylko ultramaryny, troszeczkę bieli, troszeczkę czerwieni i taką szarość ciepłą tu namieszam, która będzie tym kolorem, o, takim płaszczyznowo na razie tu pokryję. Jak mówiłem na początku, ten obraz ma być, prawie tutaj się różowy zrobił, taki szaro-różowy. Ten obraz ma być, troszeczkę się zrobił bałagan na tym obrazie. No ale zaraz wezmę, zaraz zobaczycie, co się z tego fajnego urodzi. Troszeczkę chaosu teraz mam i trochę to zaraz skonkretyzuję. Na razie to płaska plama tu się zrobiła tej szarości, ale zaraz też sobie z tym poradzimy. I o, żółto-zielony, który tutaj będzie trochę taki... Słuchajcie, zaraz, zaraz, zaraz się okaże, co tu z tego zostanie, a co, że tak powiem, odejdzie w zapomnienie, bo pokryję to innym kolorem. Ok, jest fajnie. Tu już będzie się dobrze działo. Teraz wracam do tej czerni, do ciemnego koloru. Popatrzcie, w jednym tym odcinku zaraz mam cały prawie obraz założony kolorem. Teraz będzie właśnie ta zabawa tym, wrócę do tej kompozycji, która mi się działa w głowie i która skonkretyzuje ten obraz. To będzie to, co tutaj teraz się... Zastanawiałem się ostatnio nad tym, że czym się różni, właśnie o tym też chciałem powiedzieć. Czyli pierwsza zasada to taka, żeby mieszać kolory na palecie, żeby nie używać kolorów prosto z tuby. Tego się wystrzegać. Druga zasada, żeby przy malowaniu używać kontrastów barwnych. Żeby to, tym się różni na przykład malowanie, zwróćcie uwagę, jak malują dzieci. Dzieci używają takiego koloru wprost. One nie używają w malowaniu kontrastu, którego my używamy jako już ludzie dorośli. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. Ktoś tam powiedział nawet, że malarstwo czy malowanie to jest malarstwo, powiedzmy. To jest gra ciemnego z jasnym, czy ciepłego z zimnym i tak dalej, ale głównie ciemnego z jasnym, czyli tego, co ciemne, co kontrastowe z jasnym, co kontrastuje z jasnym, czyli z tym. O, i teraz popatrzcie, co tutaj. Teraz nadaję konkretu. Zwróćcie uwagę, że to też robię szerokim pędzlem, jak na tę chwilę. I ten obraz, te gesty, te wszystkie, że tak powiem, Strzały tego koloru, to jest wszystko wynikiem jakiegoś gestu. Zupełnie jeszcze do Was mówię w tym momencie i po prostu nie kontroluję tego dosłownie, wprost, ale o, zaraz jeszcze wezmę szpachlę, wezmę trochę tego koloru, który będę chciał tu wykorzystać, czyli proszę bardzo, tu dwa strzały jeszcze tego kontrastowego. O, tu będzie z pomarańczowym. Tu zaraz te kształty jeszcze poprawię, bo tu miały być te takie kształty związane z tym. Ok, już się robi się bałagan znowu i wracam, biorę teraz tak. Biorę szpachlę, kolor karmin, troszeczkę go łamię z tym szkarłatem, czyli tym cynoberkiem. O, już mam na spodniach farbę, także też jest nieźle. I nakładam kolor, o. Miały być tutaj takie kształty, zaraz to podkreślę tutaj, ale szybko szkarłacik wyciskamy, bo tutaj ma być uderzenie tego szkarłat i jeszcze użyję, o jednego koloru użyję. Tu mam z takich tych metalicznych użyć, dobrze, ale na razie nie. Powiedzmy, że będę używał jeszcze żółci pomarańczowej, czyli tego pomarańczowego numer 7. I też tu mi bardzo ładnie zaraz tu usiądzie, bo tutaj widzę. Czyli teraz tak, parę kontrastów szpachlą i większe płaszczyzny. Jak powiedziałem, niektóre rzeczy też budują kształty. Nie może być, jeżeli obraz jest zbyt płaszczyznowo, tak w sensie takim, że płaszczyzny obrazu są... O, to tutaj czekajcie jeszcze, żeby tutaj tych kształtów troszeczkę złapać. O. To mi chodziło. Tutaj miało być ten, głównie ta czerwień. Czerwień z tym, co tutaj się zdarzy. O, z tą czernią. I ten oranż taki gdzieś tu przechodzący z tym oranżem tu w tę część <clears throat> obrazu, przepraszam. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Na razie pewnie to jeszcze się dużo, dużo w tym wydarzy obrazku. Na tym wycieram szpachlę. Kurczę, czas mi ucieka, chciałem jeszcze to zrobić. Nie, niezbyt jeszcze mi tutaj te duże płaszczyzny. Okej, biel do pomarańczowej. I tu wchodzę z tym na dole.
I ta zieleń tutaj na tym, ok. Czyli tak, żółta jeszcze cytrynowa, zieleń chromowa i biel. I to będzie ten fragment tutaj. Dwie rzeczy jeszcze zrobię. I na dole, dwie duże plamy. Słuchajcie, żeby jeszcze zdążyć w tym odcineczku. Mieszam żółć cytrynową, troszeczkę zieleni chromowej. Zieleń chromowa numer 17, żółć cytrynowa numer 4. Mieszam coś takiego. I ta zieleń, o, tutaj jest. Ona oczywiście jeszcze się nie tu pojawi. Będzie, można to jeszcze poprawić, ale tu ma być duża płaszczyzna. I tam wychodzi, jeszcze farba jest zbyt świeża, troszeczkę mi się tu rozmazuje wszędzie, ale okej, niech to się tutaj pojawi. I jeszcze to zmieszam. Ach, pobrudziłem sobie, kurczę. Jak się człowiek tak spieszy, chciałem to zrobić, zdążyć, ale dobra, nie, jak nie zdążę, no to trudno, będę zaraz zacznę od tego w drugim odcinku do tego obrazu. Nie wiem, to już będzie abstrakcja numer chyba, nie wiem, który, 24 na moim kanałku. I chciałem co jeszcze? Dobrze, to jeszcze to, ta zieleń tu będzie tym kontrastem. No ta czerwień mi tu wychodzi, tu już pobrudziłem. Mam nadzieję, że zaraz wam tutaj... No nie jestem jeszcze do końca, nie jestem z tego zadowolony, no ale na pierwszy raz to jest i tak nieźle. I ten oranż pomarańczowy, który tu jeszcze chciałem, o jest, mam tutaj bieli, troszeczkę tego pomarańczowego. I przy tej ciepłej, ciepłej, o, właśnie takie kształty mi, o to mi właśnie chodziło. Teraz wszystko jest jeszcze świeże, ale bardzo ładnie to będzie kontrastowało. I tu się, o, z tego przejdę z tych szarości tu i tu z żółcią skończę. Będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. Na razie wszystko to widzę. Malujcie ze mną. Zachęcam Was. Słuchajcie, to jest najwspanialszy narkotyk. Takie malowanie. Daje tyle frajdy. Zwróćcie uwagę. Zrobiłem to 20 minut i zaraz będzie, popatrzcie, niektóre kolory, z których rezygnuję, bo mi tu nie siadły, że tak powiem, no to po prostu nakładam.